Hej, siemanko, dzisiaj ja, Kuba Pros. Dzisiaj zaczynamy nową serię na kanale. Nazywa się, domyśleliście się, się nazywa Roblox Życie. W tej serii już wam wytłumaczę, będziemy przeżywać naprawdę niesamowite historie. Niesamowite historie. Jak się będzie dobrze będzie ta seria się po prostu rozwijać. Będzie niesamowite. Będziemy w ogóle też na innych grach, a nie na Police Car Simulator. Tak. Gryf bierzemy od dziadka. No, auto. Autko bierzemy od dziadka. I trzeba się jakoś zatrudnić jakiejś robocie. I to może być pierwszy problem. Będziemy tu przepisowo jechać. Przepisowo. Będzie żadnych problemów, tylko... No, to tak coś, że tam startujemy 10 złotych. Będziemy 10 złotych po to się dzieje w Polsce. Police Car Simulator po Polish. A wiecie, Polish, bo to po Polska. I szukamy. No nie wiem, Polish to Polska. Nie znam się angielskiego w ogóle. Ale coś tam znam. Dobra. Jedziemy. Tak. Pożyczyłem od dziadka samochód, który tak po prostu sobie wziąłem. Po prostu pożyczyłem od dziadka pieniądze. Kupiłem swój samochód. Mam coś prawo jazdy. A nie muszę się bać. Złapie mnie policja. Bo nie mam swojego samochodu, a dziadek mi pożyczył. Tak mam oddać jemu pieniądze. Nie wiem, te auto kosztowało Nie wiem. A już wiem, kosztowało tak jakieś 5 złotych, kupiłem grat. Ale będzie tu licznik pieniędzy. Jedziemy. Widać chyba jest. Widać. W ogóle spróbuję troszeczkę ten filmik przyspieszyć. Takie tam. Dobra, widzimy się, po prostu dojedziemy do jakiejś ciekawej pracy. Właśnie na stacji będziemy pracować. Z tego względu żadnego sklepu nie widziałem fajniejszego i stacja benzynowa. Nie widziałem, niestety. Żadnego. Może jeszcze ten kurier, ale to już trzeba mieć kupione porządne auta. Dobra. Idziemy umowę do pracy. Umowę, a można zacząć pracować. A ja tu was zostawiam. Zostawiam was tu. I zostawię was tu. Stoję. Dobra. Ja tu idę, zostawiam was. I nie idę podpisać umowę. Dobra, skończyłem umowę o pracę i mogę zacząć od jutra pracę. Od jutra, bo mają mało ludzi. Jednego, który na cały etap idzie. Cały etap, a jednego. Znaczy, że zawsze musi być prawie to otwarte chyba. Co nie? Tak. Ja jedę do dziadka domu i się po prostu będę wam przyspieszać od teraz. Chwila, muszę to. Od teraz będę przyspieszać po prostu czas. Czas. Muszę już jechać. Teraz będę przyspieszać czas. Muszę wjechać jakoś tu.
Panie, nie będę płacić za mechanika. Trochę moja wina, to bardziej on będzie płacić za swojego. Dobra. Teraz wam przyspieszę czas, jasne? No, jasne. Dobra. Dobra. Ja idę do domu i to jest na dzisiaj. Na dzisiaj koniec odcinka i widzimy się następnym. Przyjmiecie jego bardzo fajnie. Dzwona, łapki w górę i będzie kolejny film. No i papa, widzimy się w następnym filmie.